Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz posłany został, aby zaświadczyć o światłości. Takie jest świadectwo Jana. Gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem, kto ty jesteś? On wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając, ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go, cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Odrzekł, nie jestem. Czy ty jesteś prorokiem? Odparł, nie. Powiedzieli mu więc, kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali? Co mówisz sam o sobie? Powiedział, jam głos wołającego na pustyni. Prostujcie drogę pańską, jak rzekł prorok Izajasz. A wysłannicy byli spośród faryzeuszów i zaczęli go pytać, mówiąc do niego, czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Jan im tak odpowiedział, ja chrzczę wodą, pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u jego sandała. Działo się to w Betanii, po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu. Oto słowo Pańskie. Ta dzisiejsza trzecia niedziela Adwentu każe nam znowuż postawić sobie pytanie o źródło radości. Przy czym rozumiemy radość nie jako chwilową, wesołkowatą chwilę uniesienia emocjonalnego, tylko chcemy rozumieć radość jako pewnego rodzaju stan, pewien dar, który wynika z przeświadczenia, że prowadzę życie godziwe, dobre, właściwe, z sensem. Tak jak śpiewaliśmy, powtarzając wielokrotnie dzisiaj ten refren, raduj się duszo w Bogu, Zbawicielu moim.
Radość, jeśli jest oparta o Boga, to jest właśnie dyspozycją stałą, niezależną od tego, co na powierzchni uczuć przeżywamy. Natomiast radość, która ma być oparta o chwilowe uniesienia i eventy, wydarzenia, które mają nam polepszyć samopoczucie, tak naprawdę nie jest radością. Bo jest ulotna i rodzi frustrację. Co jest treścią tego fundamentu, który ma nam przypomnieć o powodach naszego radowania się, niezależnie od sytuacji zewnętrznej, w której żyjemy, od okoliczności, od emocji, które przeżywamy. Tą podstawą, tym źródłem radości powinno dla nas być takie głębokie, świadome, racjonalne przekonanie, że droga, po której kroczymy, jest właściwa, bo jest silna podstawa do tego, żeby wskazać, że obietnice, które Bóg złożył, w istotnych sprawach się spełniły w Jezusie Chrystusie, a trwają te, które dotyczą celu naszej drogi, czyli powrotu do domu Ojca. Jesteśmy rozpięci między tymi dwoma wydarzeniami, które z jednej strony dają głęboką, racjonalną podstawę do tego, żebyśmy mogli powiedzieć, że wiemy, co mamy czynić, a z drugiej strony, żebyśmy sobie przypominali, że jesteśmy obywatelami świętych, domownikami Boga, że nasza ojczyzna jest w niebie i tam zdążamy. Niezależnie, czy stanie się to w chwili naszej naturalnej śmierci, czy jak Pan Jezus przyjdzie wcześniej i zakończy doczesność. Dzisiaj patrzymy na Jezusa, który jest centrum tych wydarzeń, bo zawsze On jest centrum. Zresztą w płaszczyźnie wiary On jest kluczem. Papież Benedykt napisał w jednej ze swoich ostatnich encyklik Deus Caritas Est takie słowa, że wiara to nie jest jakiś zestaw prawd filozoficznych. Wiara to nie jest też jakiś kodeks zachowań moralnych. Wiara to jest spotkanie z wydarzeniem, z osobą Jezusa Chrystusa. Wiara nie jest światopoglądem. Wiara nie jest poprawnym życiem. Wiara jest spotkaniem z osobą, z Jezusem. I my dzisiaj, kiedy przygotowujemy się do tego, żeby znowuż przypomnieć sobie ten moment, kiedy Bóg wkracza w historię ludzką, pokazuje nam w Jezusie niejako, jak mamy żyć, to powiemy, Jego słowa nas pouczają, a przykład pociąga. Jedno z drugim się wiąże. Verba et gesta Christi, tak teologia mówi, są tym, co Jezus pokazał i objawił nam przez to pragnienie Ojca, żebyśmy byli u Niego w wieczności.
Święty Paweł dzisiaj powie w taki bardzo prosty, piękny sposób, co mamy czynić, mając w tle jakby wspólne doświadczenie właśnie radości i pokoju w tym, co czynimy. Zestaw prostych, bardzo konkretnych rad. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, w każdym położeniu dziękujcie. Taka jest wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Ducha nie gaście, proroctwa nie lekceważcie. Co szlachetne zachowujcie, badajcie wszystko, unikajcie wszelkiego rodzaju zła. To jest to, co mamy robić. A opieramy się o to, co się wydarzyło, kiedy nadeszła pełnia czasu. Jezus stanął pośród nas. I tak jak dzisiaj Jan mówi, On stoi pośród was i będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. On jest tym, który ma przyjść. Jan miał taki wyjątkowy przywilej. Tak jak o sobie dzisiaj mówi, że nie jest prorokiem, powiemy, jest tym łącznikiem między Starym Przymierzem obietnic i tym, co jest spełnieniem w Jezusie Chrystusie. Jan miał ten przywilej wskazania Jezusa. My dzisiaj jesteśmy na przełamaniu Adwentu. To wczoraj myśl Słowa Bożego prowadziła nas ku powtórnemu przyjściu Chrystusa. Od dzisiaj my się przygotowujemy do przeżycia pamiątki tego pierwszego przyjścia. I w tym dniu, kiedy my rozpoczynamy to przygotowanie, jest Ewangelia o Janie Chrzcicielu. I domknie się ten okres takich treści w dniu, kiedy będziemy w niedzielę Chrztu Pańskiego znowuż słyszeli o Janie, który mówi, to jest On. To On jest barankiem Bożym, który gładzi grzechy świata. Chrzest Pana Jezusa to wydarzenie głosu, który się spełnia, słowo, które staje się ciałem. I ten moment chrztu, kiedy wrócą nam te słowa, które dzisiaj przed chwilą słyszeliśmy z proroctwa Izajasza, kiedy Jezus, namaszczony Duchem Świętym przez Jana, ochrzczony w Jordanie, idzie na pustynię pełen ducha, tam walczy ze złym, pokonuje go mocą słowa. Potem pełen ducha wraca z nad Jordanu do synagogi w Nazaret, podają mu do czytania pismo, otwiera zwój Izajasza i czyta to, co dzisiaj słyszeliśmy. Duch Pana nade mną, Pan mnie namaścił, posłał mnie, aby ubogim głosił dobrą nowinę, niewidomym przejrzenie, smutnym radość, aby ubywał łaski od Pana. Zamknął, mówi, dziś spełniły się te słowa. Oni kiwali głowami, potem go chcieli wyrzucić, bo jak to może powiedzieć o sobie coś, co należy do Mesjasza? I gdybyśmy czytali dalej Ewangelię Łukasza, to widzielibyśmy, że Jezus przywraca wzrok niewidomym, paralitykowi mówi: wstań, weź swoje łoże. Zrozpaczonemu ojcu mówi: Twoja córka nie umarła, tylko śpi, wierz tylko. Dzieje się to, co jest spełnieniem się tego proroctwa. My dzisiaj mamy o tym pamięć i dlatego radujemy się, bo wiemy, że to się stało, to jest faktem. Nie opieramy się na mrzonkach, na marzeniach, ale opieramy się na faktach. I dlatego to jest źródłem naszej radości. Papież Franciszek mówi o podwójnym wymiarze pamięci. Tym jednym, który wiąże się właśnie z wielkimi wydarzeniami historii zbawienia, z tym, co Bóg uczynił dla swojego ludu, dla nas, ale też papież używa takiego pojęcia jak memoria futuri, czyli pamięć przyszłości. To już nieraz mówiłem, że dla mnie to było zaskakujące po tylu latach życia, bo zawsze pamięć mi się kojarzyła z tym, co mam za plecami, to się już stało. A nagle papież mówi, ale jeszcze jest pamięć przyszłości, czyli pamięć obietnicy. Nie opuszczę, nie pozostawię, będę z Tobą zawsze. Jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Ja chcę, żeby oni byli tam, gdzie Ty jesteś, Ojcze. Ty we mnie, ja w nich. To są obietnice, które czekają na spełnienie się w życiu każdej, każdego z nas. To, że tu jesteśmy, to znaczy, że jesteśmy we właściwym miejscu tej drogi. Naszą, można powiedzieć, taką pozytywną troską, odpowiedzialnością za nasze życie jest to, że wracamy ciągle do tych samych prawd, żeby z kolejnego, można powiedzieć, takiego rocznego cyklu, z większego doświadczenia postawić pytanie po to, żeby je potwierdzić w odpowiedzi tak, wiem, komu zawierzyłem i wiem, że każdy, kto wezwie imienia Pańskiego, będzie zbawiony. Zatem dzisiaj, kiedy stajemy tutaj wobec dobrego Boga, to chcemy właśnie przeżyć tę prawdę, że ze spokojem możemy dalej kroczyć po drodze, która została nam wskazana, bo wiemy, na czym się opieramy, na Jezusie, i wiemy, że On nas prowadzi w Duchu Świętym do tego określonego celu, jakim jest niebo otwarte dla nas. I to, że ono jest cały czas otwarte, to jest najważniejszy powód naszej radości. Amen.